Witam! W dzisiejszym krótkim materiale przedstawię i zaprezentuję niesamowitą nowinkę technologiczną, na którą z pewnością czekaliście. Przedstawiam Państwu GearRo. Czym jest GearRo i na co pozwala? Jest to całkowicie darmowy program, dzięki któremu możesz grać na swoim ukochanym shifterze w dosłownie każdą grę, gdzie możemy zmieniać biegi za pomocą klawiatury, natomiast nie ma wsparcia dla shiftera. Z pewnością bardzo duża część z Was zastanawia się, czy na przykład można dzięki GearRo zagrać na shifterze na przykład w Robloxa czy Polish Car Driving. Odpowiedź jest krótka i zadowalająca. Oczywiście, że tak. Program umożliwi grę na shifterze w każdej grze, gdzie zmiana biegów sterowana jest dwoma klawiszami, na przykład Z i X. Co ważne, GearRo zostało zaprojektowane tak, aby było jak najprostsze w obsłudze, tym samym posiadając przyjemną dla oka oprawę graficzną. Gdzie mogę znaleźć GearRo? GearRo jest dostępne między innymi na moim serwerze Discord Ancymonki, na specjalnym kanale. Z pewnością sobie poradzisz, a jeżeli pojawi się problem, nasz innowacyjny bot Ancymonek z pewnością pomoże. Moim głównym celem przy tworzeniu GearRo było stworzenie programu, w którym użytkownicy będą mogli modyfikować wszelkie ustawienia, takie jak opóźnienie przy redukcji. Tak też w tym momencie moim celem jest zaprezentowanie, co dana funkcja robi i jak ją ustawić. W tym momencie warto wspomnieć, że zależało mi, aby przekazywanie konfiguracji GearRo między znajomymi było również bardzo proste i aby wysłać gotowe ustawienia, wystarczy kliknąć w przycisk eksportuj, nazwać konfigurację, następnie plik, który otrzymaliśmy, wysłać do naszego znajomego, natomiast on wystarczy, że kliknie w przycisk importuj i wszelkie ustawienia zostaną ustawione dokładnie tak samo, jakie ma je nasz znajomy. P S. Na Ancymonkach jest również kanał, gdzie można udostępniać różne konfigi do różnych gier, więc serdecznie zapraszam. Wróćmy do naszego głównego wątku. W ustawieniach użytkownika możesz ustawić, jaki klawisz odpowiada za bieg w górę, jaki odpowiada za zmniejszenie biegu oraz ile nasz aktualny pojazd posiada biegów do przodu. Na przykład w maluchu tą wartość ustawimy na cztery. Niżej mamy magiczny przycisk luz, który możemy aktywować bądź dezaktywować. Natomiast co on robi? Kiedy luz jest aktywny przy zrzuceniu biegu pierwszego bądź wstecznego, pojawi się bieg neutralny. Natomiast jeżeli luz jest nieaktywny, luz osiągniemy jedynie wbijając bieg wsteczny, następnie go zrzucając. Przydatne, jeżeli zależy nam na szybkich zmianach biegu. Przechodząc niżej, widzimy bezpośrednie ustawienia GearRo. Ważna informacja. Domyślne wartości są dostosowane do wszelkich gier czy programów. Gwarantuję, że GearRo będzie działać. Bardzo często natomiast może okazać się, że modyfikacja parametrów może pozytywnie wpłynąć na pracę GearRo. Więc nie bójcie się tworzyć coraz to optymalniejszych konfiguracji.
Opóźnienie wstępne jest to wartość, która określa nam, jak szybko zareaguje GearRo na naszą fizyczną zmianę biegu. Domyślną wartością jest pięćdziesiąt milisekund. Opóźnieniem końcowym jest długość wirtualnego naciskania przypisanego klawisza. Domyślnie również jest pięćdziesiąt. Pod nazwą akceleracja ukrywa się długość przerwy między zmianami biegu do góry przy zmianie biegu większej niż jeden bieg, na przykład z jedynki na trójkę, domyślnie siedemdziesiąt. Natomiast pod nazwą redukcja ukrywa się długość przerwy między zmianami biegu podczas zmiany w dół, przy zmianie większej niż jeden bieg, na przykład z trójki na jedynkę, domyślnie sto. Reszta jest bardzo prosta w obsłudze i mam nadzieję, że sobie poradzicie, właściwie jestem pewien. Miłego korzystania z GearRo. Do zobaczenia, no i cześć.